Czy kiedykolwiek czułeś, że utrzymanie domu w czystości stało się z czasem trudniejsze? Po pięćdziesiątce proste czynności takie jak zamiatanie podłogi lub wycieranie wysokiej półki mogą stać się męczące. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieją sprytne sztuczki, które mogą ułatwić rutynowe sprzątanie, zmniejszyć wysiłek i chronić zdrowie. Dziś odkryjesz 10 skutecznych technik, dzięki którym utrzymasz swój dom w nieskazitelnej czystości, bez męczenia się. Niewielkie zmiany mogą mieć duży wpływ na jakość życia i zapewnić, że mieszkasz w czystym i bezpiecznym środowisku. Zostań ze mną do końca i zobacz, jak te strategie mogą odmienić twoje codzienne życie. I powiedz mi, co sprawia ci największą trudność w sprzątaniu domu. Podziel się tym w komentarzach. Numer 1. Stopniowa organizacja, małe kroki. Duże rezultaty. Utrzymanie porządku w domu może z biegiem lat stać się wyzwaniem szczególnie dla osób cierpiących na bóle stawów lub mających trudności z poruszaniem się. Zamiast próbować uporządkować wszystko naraz, bardziej wydajną i mniej męczącą metodą jest stopniowa organizacja po jednym przedmiocie naraz. Taka strategia zmniejsza wysiłek fizyczny i pozwala uniknąć uczucia wyczerpania. Helen, 68-letnia emerytowana bibliotekarka, odkryła, że oddawanie lub wyrzucanie jednego przedmiotu tygodniowo sprawia, że porządkowanie jest łatwiejsze i bardziej efektywne. Za każdym razem, gdy zdaje sobie sprawę, że czegoś już nie używa, na przykład starej odzieży lub powtarzającego się naczynia kuchennego, wrzuca to do kosza na śmieci. W ten sposób jej dom pozostaje uporządkowany bez konieczności gruntownego sprzątania. Przydatną techniką jest wyznaczenie dnia tygodnia na wyrzucenie lub oddanie przedmiotu. Oznacza to, że w ciągu roku co najmniej 52 przedmioty mniej będą zajmować niepotrzebnie miejsce. Oprócz tego, że dom będzie lżejszy i bardziej zorganizowany, nawyk ten zmniejsza zmęczenie i wysiłek fizyczny. Numer 2. Wykorzystaj technologię na swoją korzyść, inteligentne narzędzia do sprzątania. Technologia może być świetnym sprzymierzeńcem w zmniejszaniu wysiłku fizycznego potrzebnego do utrzymania domu w czystości. Dzięki postępowi w dziedzinie urządzeń gospodarstwa domowego wiele zadań, które kiedyś wymagały siły i wytrzymałości, można teraz wykonać w sposób zautomatyzowany, zapewniając większy komfort i wydajność osobom starszym i osobom o ograniczonej sprawności ruchowej. Tom, 73-letni były inżynier, postanowił zainwestować w odkurzacz automatyczny, pieszczotliwie nazywany Rex. Podczas gdy on rano czyta gazetę, jego mały pomocnik krąży po domu, zapewniając, że podłogi są zawsze czyste, bez konieczności pchania ciężkiego odkurzacza.
To proste rozwiązanie sprawiło, że codzienne życie stało się o wiele bardziej praktyczne i mniej męczące. Inne przydatne narzędzia obejmują mopy parowe, które usuwają brud przy mniejszym wysiłku niż tradycyjne mopy oraz uchwyty o długim zasięgu, które pomagają dotrzeć do wysokich półek bez konieczności wspinania się po drabinach. Ściereczki z mikrofibry są również świetnymi sprzymierzeńcami, ponieważ przyciągają kurz bez konieczności stosowania agresywnych chemikaliów. Włączając te rozwiązania technologiczne do swojej rutyny, możesz utrzymać swój dom w czystości przy znacznie mniejszym wysiłku fizycznym. Kluczem jest wybór narzędzi, które dostosowują się do indywidualnych potrzeb i sprawiają, że codzienne życie staje się lżejsze i wygodniejsze. Te technologie bardzo pomagają, nie sądzisz? Czy masz jakieś, które pomagają ci w domu? Jeśli nie wiesz, jak z nich korzystać, nie wstydź się i zapytaj swoje dziecko, wnuka lub kogoś, kto to robi. Opowiedz mi o swoich doświadczeniach w komentarzach. Numer 3. Tworzenie wieczornej rutyny organizacyjnej. 5 minut do nowego dnia. Małe codzienne nawyki mogą mieć duży wpływ na porządek w domu, szczególnie w przypadku osób starszych, które chcą uniknąć nadmiernego wysiłku. Margaret, 71-letnia emerytowana nauczycielka, zdała sobie sprawę, że budzenie się w bałaganie sprawiało, że była bardziej zestresowana i brakowało jej energii. Zaczęła poświęcać 5 minut każdego wieczoru na drobne zadania takie jak pucowanie poduszek, czyszczenie blatu kuchennego i wyrzucanie niepotrzebnych papierów. Rezultat: spokojniejsze dni i przyjemniejsze otoczenie z samego rana. Aby uczynić tę praktykę jeszcze bardziej skuteczną, podziel zadania między członków rodziny. Jeśli mieszkasz sam, każdego wieczoru wybierz jeden pokój do szybkiego posprzątania. Ten mały nawyk pomaga ograniczyć gromadzenie się bałaganu i uniknąć długich, męczących weekendowych porządków. Numer 4. Wybieraj meble i tkaniny, które są łatwe w czyszczeniu. Wybór materiałów w domu może znacznie zmniejszyć wysiłek potrzebny do utrzymania wszystkiego w czystości. Decydując się na meble i tkaniny, które są odporne na plamy i łatwe do czyszczenia, można zaoszczędzić czas i zapobiec niepotrzebnemu zużyciu fizycznemu. Janet, 67-letnia, emerytowana projektantka wnętrz, zawsze doradza swoim starszym klientom, aby wybierali sofy z mikrofibry, które pozostają jak nowe, nawet po latach użytkowania. Moja sofa z mikrofibry wytrzymała rozlaną kawę i nadal wygląda nieskazitelnie, mówi Janet.
Oprócz sof inne przedmioty mogą być strategicznie wybrane, aby ułatwić czyszczenie. Stoły ze szklanymi blatami są łatwiejsze do czyszczenia niż porowate stoły drewniane. Dywany nadające się do prania zapobiegają gromadzeniu się brudu i można je łatwiej dezynfekować. Zasłony z tkanin syntetycznych gromadzą mniej kurzu niż zasłony bawełniane lub lniane. Jeśli wymiana mebli nie wchodzi w grę skuteczną, alternatywą może być zastosowanie wodoodpornych pokrowców lub środków przeciw plamom. Drobne zmiany takie jak te sprawiają, że codzienne życie staje się bardziej praktyczne i pozwala uniknąć niepotrzebnych wysiłków związanych z utrzymaniem domu w nieskazitelnej czystości. Numer 5. Tace obrotowe. Organizacja bez wysiłku. Utrzymywanie przedmiotów w porządku, bez konieczności nadwyrężania ciała lub wykonywania gwałtownych ruchów, może być wielką ulgą dla osób starszych i osób o ograniczonej sprawności ruchowej. Tace obrotowe to proste, ale niezwykle skuteczne rozwiązanie ułatwiające dostęp do przedmiotów w szafkach, na półkach, a nawet w łazience. Sofia, 72 lata, odczuwała ból, próbując dosięgnąć słoików na dnie spiżarni. Po zainstalowaniu obrotowych tac wszystko stało się łatwiej dostępne. Teraz wystarczy, że obrócę tacę i bez wysiłku sięgam po to, czego potrzebuję, mówi Sofia. Oprócz kuchni, tace te mogą być używane w różnych częściach domu. Łazienka, organizuj szampony, balsamy i kremy bez konieczności wielokrotnego schylania się. Apteka, pogrupuj butelki z witaminami i lekami, aby ułatwić ich codzienne stosowanie. Garaż, przechowuj puszki z farbą w sprayu lub małe narzędzia w praktyczny sposób. Dzięki temu prostemu rozwiązaniu możesz uniknąć bólu pleców spowodowanego powtarzającymi się ruchami i mieć wszystko w zasięgu ręki. Numer 6. Sprzątanie w krótkich 10-minutowych sesjach. Moc podziału zadań. Długie sesje sprzątania mogą być stresujące, a nawet niebezpieczne dla osób powyżej 60 roku życia. Skuteczną strategią utrzymania domu w czystości bez przeciążania się jest podzielenie sprzątania na krótkie 1015-minutowe sesje w ciągu dnia. Jack, 69-letni emerytowany księgowy, przyjął praktyczną metodę, ustawia minutnik mikrofalówki na 10 minut i skupia się na jednym zadaniu, takim jak mycie okien lub porządkowanie szafki. Zawsze jestem zdumiony, jak wiele mogę zrobić w tak krótkim czasie, mówi Jack. Ten system działa, ponieważ zachowuje energię. Krótkie przerwy zapobiegają nadmiernemu zmęczeniu. Tworzy spójność. Ustanowienie 10-minutowej rutyny rano i kolejnej po obiedzie pozwala utrzymać wszystko pod kontrolą. Unika prokrastynacji.
Ponieważ zadanie jest krótkie, nie ma uczucia przeciążenia. Dla tych, którzy są bardziej skłonni, możliwe jest powtarzanie tej strategii 2 lub 3 razy dziennie, zapewniając, że dom jest zawsze uporządkowany, bez nadmiernego wysiłku. Jak sprzątasz swój dom? Daj mi znać w komentarzach. Numer 7. Sprzątanie strefowe. Unikaj wyczerpującego sprzątania. Zamiast czekać, aż brud nagromadzi się przed przeprowadzeniem intensywnego sprzątania, bardziej wydajną i mniej stresującą metodą jest sprzątanie strefowe. Podejście to dzieli dom na małe obszary i pozwala na sprzątanie w sposób ciągły i bez nadmiernego wysiłku. Emma, 66-letnia emerytowana nauczycielka, przyjęła tę metodę i zdała sobie sprawę, o ile bardziej praktyczna stała się jej rutyna. Po każdym prysznicu przecieram płytki w łazience ściereczką z mikrofibry. W ten sposób nigdy nie muszę zmagać się z nagromadzonym brudem, mówi Emma. Oto kilka strategii stosowania strefowego czyszczenia łazienka. Używaj ściągaczki lub ściereczki z mikrofibry po każdym prysznicu, aby uniknąć gromadzenia się wilgoci i plam z wody. Kuchnia: wycieraj rozlane płyny i okruchy natychmiast po przygotowaniu posiłków. Sypialnie raz dziennie szybko odkurzaj powierzchnię. Dzięki takiemu podejściu sprzątanie staje się naturalnym nawykiem, eliminując potrzebę długiego, wyczerpującego sprzątania. Numer 8. Kosze na pranie na kółkach. Większa praktyczność i mniejszy wysiłek. Przenoszenie ciężkich koszy. Na pranie może być dużym wyzwaniem dla osób starszych lub cierpiących na przewlekły ból. Korzystanie z koszy na kółkach czyni to zadanie bezpieczniejszym i zmniejsza ryzyko urazów pleców i stawów. Linda, 72-letnia, emerytowana pielęgniarka, przyjęła kosz na kółkach i zauważyła dużą różnicę. Wcześniej dzień prania był męczarnią, teraz po prostu pcham kosz do pralki bez wysiłku, mówi Linda. Zalety korzystania z koszy na kółkach. Mniejszy wysiłek fizyczny. Bez zbędnego podnoszenia ciężarów. Większa mobilność. Można je łatwo przenosić z jednego pomieszczenia do drugiego. Organizacja: brudne ubrania zawsze znajdują się we właściwym miejscu. Jeśli twój dom ma schody, wybierz składany model z uchwytami, aby ułatwić jego transport. Jeśli wykonanie zadania zajmuje mniej niż minutę, zrób to teraz. Ta prosta zasada może zapobiec gromadzeniu się bałaganu i zmienić sposób organizacji domu. Dawid, 70-letni emerytowany nauczyciel, stosuje tę zasadę na co dzień. Jeśli widzę szklankę na stole, od razu odnoszę ją do zlewu. Zajmuje to tylko kilka kroków, a dom jest zawsze posprzątany bez wysiłku, wyjaśnia David.
Przykłady zadań, które można wykonać w mniej niż minutę: wieszanie płaszcza na wieszaku zamiast na krześle. Wyrzucanie niepotrzebnych papierów do kosza, gdy tylko przestaną być przydatne. Płukanie naczyń natychmiast po użyciu, aby zapobiec stwardnieniu brudu. Takie drobne nawyki znacznie skracają czas poświęcany na gruntowne sprzątanie i pozwalają uniknąć poczucia dezorganizacji. Co więcej, utrzymanie porządku w domu przyczynia się do spokojniejszego i przyjemniejszego otoczenia. Numer 9. Ręczniki do szybkiego czyszczenia. Unikaj gromadzenia się brudu. Czekanie na nagromadzenie się brudu przed intensywnym sprzątaniem może być stresujące, szczególnie dla osób starszych. Prostą strategią na utrzymanie domu w czystości bez nadmiernego wysiłku jest używanie ręczników do szybkiego czyszczenia. Posiadanie pod ręką wilgotnej ściereczki do wycierania powierzchni natychmiast po użyciu zapobiega stwardnieniu brudu i trudnościom z jego usunięciem. Steven, 68-letni emerytowany szef kuchni, stosuje tę praktykę w swojej kuchni. Po gotowaniu natychmiast wycieram płytę i blaty robocze wilgotną ściereczką. Dzięki temu nigdy nie muszę zmagać się z nagromadzonym tłuszczem lub przypalonymi plamami, wyjaśnia Steven. Inne sprytne zastosowania szybkich ściereczek. Stolik nocny, usuwanie plam z wody lub pozostałości kremu. Klamki i przełączniki miejsca często dotykane szybko gromadzą brud. Stół jadalny, wilgotna ściereczka po każdym posiłku zapobiega gromadzeniu się okruchów i plam. Takie małe, codzienne nawyki oszczędzają czas i zmniejszają potrzebę długiego, męczącego sprzątania. Numer 10. Używaj naturalnych środków czystości, więcej zdrowia i mniej chemikaliów. Wiele komercyjnych środków czyszczących zawiera agresywne chemikalia, które mogą być szkodliwe dla zdrowia, szczególnie dla osób starszych i osób z problemami układu oddechowego. Wybór naturalnych środków czyszczących to bezpieczna, skuteczna i ekonomiczna alternatywa dla utrzymania domu w czystości bez narażania dobrego samopoczucia. Anna, 70 lat, zaczęła zastępować produkty chemiczne domowymi mieszankami i zauważyła dużą różnicę. Wcześniej silne zapachy środków czyszczących przyprawiały mnie o ból głowy. Teraz używam octu i wodorowęglanu do prawie wszystkiego, a mój dom jest nadal nieskazitelny, mówi Anna. Proste i skuteczne przepisy na naturalne środki czyszczące. Naturalny uniwersalny środek czyszczący. Wymieszaj równe części białego octu i wody, aby wyczyścić blaty, stoły i szkło.
Środek do dezynfekcji łazienki. Wymieszaj sok z cytryny, sodę oczyszczoną i wodę, aby usunąć plamy i wyeliminować nieprzyjemne zapachy. Środek do usuwania tłuszczu. Połącz ocet z kilkoma kroplami neutralnego detergentu, aby odtłuścić powierzchnie kuchenne. Oprócz zmniejszenia narażenia na szkodliwe chemikalia, takie podejście ogranicza również wydatki na produkty przemysłowe i przyczynia się do bardziej zrównoważonego środowiska. Teraz, gdy znasz już te 10 technik utrzymywania domu w 1900 czystości bez nadmiernego wysiłku, nadszedł czas, aby wprowadzić je w życie. Niewielkie zmiany w rutynie mogą sprawić, że sprzątanie będzie łatwiejsze, bezpieczniejsze i bardziej wydajne, pozwalając Ci cieszyć się czasem. I chcę wiedzieć, które z tych wskazówek już stosujesz w swoim codziennym życiu. Czy masz jakieś strategie, które sprawdzają się w Twoim przypadku? Podziel się nimi w komentarzach. Jeśli ten film Ci pomógł, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby otrzymywać więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym filmie.